Zapraszam na warsztaty WIOSNĄ dbam o siebie. Dwa dni dosyć intensywne, ale w przepięknej scenerii, ponieważ tuż pod lasem, w domu dużym, luksusowym, komfortowym, przestronnym. Dwa dni dla każdej osoby, która chce nie tylko odpocząć i spędzić czas w gronie bardzo pozytywnych ludzi, to na pewno, ale też zdobyć konkretną dawkę wiedzy. Dlaczego wiosną dbam o siebie? Ponieważ każda pora roku rządzi się swoimi prawami i o tym myślę, że każdy wie, ale już nie każdy wie o tym, że organizm też wtedy rządzi się troszeczkę swoimi prawami i dobrze jest wiedzieć, nawet uważam, że każdy powinien wiedzieć, w jaki sposób należy zadbać o siebie w każdej porze roku. I ten warsztat, te, te dwa dni, które spędzimy razem, są dla wszystkich tych osób, które po pierwsze nie tylko chcą odpocząć na łonie natury, natury i e, przebywać wśród pozytywnych ludzi i po prostu odpocząć, e, pobyć w cichym, komfortowym, spokojnym miejscu i oddychać naprawdę bardzo świeżym powietrzem. A dla tych osób również, które chcą poznać tajniki detoksu organizmu, chcą wiedzieć, w jaki sposób oczyszczać swój organizm, na co zwrócić uwagę, czego się wystrzegać, w jaki sposób dbać o wątrobę, w jaki sposób oczyszczać wątrobę i też kiedy można, a kiedy nie można i na co zwrócić uwagę. Dodatkowo również nauczycie się, w jaki sposób wspierać meridiany wątroby i pęcherzyka żółciowego. Więc popatrzcie, że będą to informacje nie tyle z zakresu medycyny naturalnej, ale również medycyny chińskiej, ponieważ w tym obszarze również bardzo mocno się obracam. To jest, ten warsztat jest też dla wszystkich tych osób, które chcą wiedzieć, w jaki sposób już zawsze rodzić, radzić sobie ze złością, bo jest to emocja, która no, dotyka każdego z nas, czy tego chcemy, czy nie. To jest dokładnie tak, jak ja zawsze mówię, że jeżeli żyjesz, to masz emocje, a skoro masz emocje, to znaczy, że żyjesz. Więc w związku z tym tak to wygląda. Natomiast chodzi o to, żeby wiedzieć, w jaki sposób sobie rzeczywiście skutecznie móc poradzić w tym, żeby zwiększyć komfort swojego życia, no i oczywiście życia wszystkich osób, które są w naszym otoczeniu. Więc moi drodzy, dla wszystkich tych osób warsztat na pewno jest, ale też dla terapeutów. Dla terapeutów, że tak powiem, wszelakiej maści. Czy fizjoterapeuci, czy naturoterapeuci, czy chiropraktycy, czy też inni terapeuci, którzy z jednej strony chcą ugruntować wiedzę tę, którą już posiadają, a z drugiej strony chcą nabyć nowej i poukładać sobie pewne elementy tak, jak ja to zrobiłam na przestrzeni wielu lat edukacji, po to, żeby móc jeszcze skuteczniej pomagać swoim pacjentom, klientom. Na temat terapeutów, ponieważ tutaj dla Was jest jeszcze dodatkowa informacja, powiem pod koniec tego filmu troszeczkę więcej. Natomiast co my w ogóle będziemy robili przez te dwa dni?
No, moi drodzy, przede wszystkim będą też ćwiczenia na matach, czyli każdy musi wziąć ze sobą matę. Zresztą jeśli chodzi o to, co wziąć i dokładnie jak wygląda ten warsztat, możesz oczywiście również przeczytać pod spodem, w opisie wszystko się znajduje. Natomiast będą pewne ćwiczenia na macie, po to, żeby każdy uczestnik nauczył się, w jaki sposób odczytywać symptomy z ciała, jak rozmawiać z ciałem. To po pierwsze. Po drugie, w jaki sposób, i to bardzo prosty sposób, można w ciągu kilku minut podnieść energię ciała, czyli kiedy jesteś ospały, zmęczony, czujesz, że no, nie jest zbyt dobrze, zamiast sięgać po energetyk, można swoje ciało pobudzić w zupełnie naturalny sposób i cieszyć się tym, że o wiele lepiej się czujemy, o wiele lepiej funkcjonujemy, bo między innymi dzięki temu się lepiej też dotleniamy, czyli lepiej funkcjonuje mózg, pamięć, koncentracja i tak dalej, wszystko wzrasta. Więc moi drodzy, tego Was nauczę i będziemy też ćwiczyli również na matach ćwiczenia, które będą pomagały w tym, żeby usprawnić, udrożnić meridiany wątroby i pęcherzyka żółciowego. Wątroba i pęcherzyk żółciowy dlatego, ponieważ wiosną mają swoją największą aktywność, czyli wiosną powinniśmy się najbardziej skupić właśnie na tych narządach. Więc nauczycie się wszystkiego od podstaw. Więc nie jest to tylko i wyłącznie warsztat, dwudniowe spotkanie dla osób, które już są w temacie, ale też dla tych osób, które po prostu jeszcze zbyt dużo nie wiedzą, ale chcą po prostu dla siebie, dla swojej rodziny nauczyć się wiedzieć, w jaki sposób dbać o swoje zdrowie, o swoją wątrobę, o swoje emocje, jak oczyszczać organizm, jak oczyszczać wątrobę, jak wzmacniać wątrobę, jakie są metody, jakie substancje, jakie techniki i kiedy kto i co może wykorzystać i dlaczego, i ewentualnie jakie są przeciwwskazania i na co tak naprawdę należy zwrócić uwagę, a o czym doktor Google niekoniecznie zawsze informuje. Więc moi drodzy, dwa dni uważam, że naprawdę genialne. Na pewno będziemy się dobrze bawili. Te warsztaty poprowadzę głównie ja. Jeden blok tematyczny na temat ziół będzie prowadziła zielarka, gdzie powie o ziołach, które wspierają wątrobę, które warto zbierać, jakie to są zioła, jak możecie pójść do lasu i sami sobie, czy na łąkę i sami sobie zerwać, jak je później suszyć, jak je przerabiać, co możecie z nich zrobić sami w swoim zaciszu domowym. Wszystkiego, moi drodzy, się dowiecie. Oczywiście na temat diety, zasad dietetycznych, które należałoby wprowadzić w momencie, kiedy chcemy wspierać naszą wątrobę, o tym też będzie. Więc tak jak słyszysz, dwa dni, bardzo dużo informacji, więc będzie intensywnie, ale będzie też relaksacyjnie, ponieważ na pewno też przećwiczymy sobie razem albo pójdziemy w pewną podróż, która da nam bardzo dużo relaksacji i dzięki temu każdy uczestnik nauczy się, w jaki sposób swój chaos myślowy, który ma na co dzień, w ciągu naprawdę kilku minut zminimalizować praktycznie do zera. Jeżeli uważasz, że nie da się tego zrobić, to od razu powiem, że ja jestem osobą, która praktykuje wszystko na sobie. Więc nie tyle pracuję z ludźmi i im pomagam i obserwuję ich organizmy, bo to jest z jednej strony, ale z drugiej strony ja bardzo dużo testuję na własnym organizmie. I nie chodzi tutaj mi o medytację, o afirmację, o wizualizację, ale zupełnie inną metodę, która jest dużo, dużo prostsza. I każdy z nas może ją wykonać, bez względu na to, w co wierzy, jaką religię wyznaje, bo też bardzo często jest tak, że osoby, które na przykład są katolikami, uważają, że medytacja jest czymś złym. Ja tutaj nie polemizuję, natomiast też chodzi o to, że jest bardzo dużo form relaksacji, a jest metoda, którą ja osobiście nie tyle testuję, ale po prostu praktykuję na co dzień i ona daje mi naprawdę genialne efekty i tym wszystkim będę się z Wami dzieliła, więc ten, kto ma ochotę, zapraszam serdecznie. Ostatni weekend lutego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Widzimy się w Turku. Turek czterdzieści kilometrów od Łodzi, więc centrum Polski, każdy ma dokładnie tyle samo kilometrów, żeby dojechać, więc myślę, że każdy, bez względu na to, gdzie mieszka, będzie w stanie przyjechać. Jest parking, są miejsca noclegowe w komfortowym, dużym, zacisznym, luksusowym domu, dwieście metrów kwadratowych. Jedzenie, wszystko macie zapewnione. I moi drodzy, dziś jest dwudziestego czwartego stycznia, do jutra, do dwudziestego piątego stycznia jest jeszcze obniżona cena, czyli siedemset dziewięćdziesiąt siedem złotych zamiast tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt siedem. I wystarczy tylko i wyłącznie wpłacić zadatek w formie dwieście złotych i już jesteście na liście. Lista uczestników, uczestników maksymalnie dziesięciu. To są małe grupy, to nie są duże zbiorowiska. Mała grupa po to, żeby rzeczywiście każdy mógł przerobić, nauczyć się, przyswoić wszystko to, co będziemy robili, po to, żebym z każdym z Was mogła chwilę porozmawiać i ewentualnie wyjaśnić, jeżeli będą jakieś nieścisłości czy po prostu dodatkowe pytania. Natomiast chodzi też o to, żeby po prostu było dla Was komfortowo. Moi drodzy, tylko siedemset dziewięćdziesiąt siedem złotych. Od dwudziestego szóstego stycznia cena jest troszkę wyższa. Wszystkie informacje masz w opisie, więc warto sobie tam zerknąć i zobaczyć. Cena tak czy owak jest cały czas niska, bo ja chcę dla Was dzielić się z Wami tym, co wiem, tym, czego doświadczyłam, tym, czego się nauczyłam przez wiele, wiele lat praktyki i wiele lat jeszcze przede mną, ale Dzisiaj już wiem jedno. Jeżeli chodzi o zdrowie, należy popatrzeć tak jak patrzymy przez cykl dobowy i cykl roczny, to dokładnie tak samo powinniśmy popatrzeć na nasze organizmy, na nasze ciało, na to, czego tak naprawdę my potrzebujemy. Więc moi drodzy, dobra zabawa, dużo informacji, dużo wiedzy po to, żeby móc zastosować od razu i cieszyć się dobrym zdrowiem. A teraz jeszcze wrócę do terapeutów. Jeżeli jesteś terapeutą, tak jak wspomniałam na początku, wszelakiej maści, to oczywiście te warsztaty są dla Ciebie. Uważam, że jak najbardziej są dla Ciebie po to, żeby ugruntować wiedzę, po to, żeby nauczyć się, jak na przykład medycynę chińską, chińską łączyć z medycyną naturalną, czy też z innymi medycynami, czyli to wszystko to, co ja już łączę, po to, żeby jeszcze lepiej, skuteczniej pomagać swoim pacjentom, klientom. I ci terapeuci, którzy zapiszą się na ten pierwszy termin, czyli ostatni weekend lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i będą uczestniczyli we wszystkich kolejnych, a łącznie jest są cztery terminy warsztatu WIOSNĄ dbam o siebie. Za każdym razem, podczas każdego weekendu będziemy przerabiali troszeczkę inne informacje i materiały. I ci terapeuci, którzy będą uczestniczyli we wszystkich czterech warsztatach, później będą mieli możliwość przystąpienia do egzaminu, egzaminu i oczywiście te osoby, które zdadzą egzamin, otrzymają certyfikat. Więc moi drodzy, tak to pokrótce wygląda. Zapraszam wszystkich serdecznie, od terapeutów do zupełnych laików. Każda osoba, która jest otwarta na to, żeby wiedzieć, jak w końcu rzeczywiście należy zadbać o siebie, to jest miejsce dla Was. Jeżeli okaże się, że osób, które chcą uczestniczyć, będzie więcej, przygotujemy kolejne terminy. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia podczas warsztatów.